Wszystkim, jestem na chorobowym od dzisiaj do środy. Wykorzystałem dzień na małe zakupy. Zawiaski do dennic, żeby łatwo zamykać lotnisko do transportu. Wkręty dziesiątki z dociągiem 4,5 cm do korpusów. Troszkę mniejsze siódemki do dennic. Zobaczę, może użyję jeszcze krótszych. Zastanowię się. Klej! Pistolet do kleju razem z tymi pierdołami, żeby sobie przymocować ten przedłużacz z pstryczkiem pod ten stolik do frezarki, bo frezarkę będę musiał opaską zblokować na stałe, a tu będę miał załączanie i wyłączanie. Ten klej bardzo ładnie tutaj się podklei do stolika, przyklei pod spodem i będzie stop, start. Gniazdo siłowe, żeby tą moją pilareczkę tutaj podpiąć już nie przez kostkę, tylko normalnie do ściany na stałe, żeby mnie gdzieś nie pierdolło przypadkiem. Do tego jeszcze dwa ściski, bo muszę sobie zrobić swoją przykładnicę tam w tej mojej pilarce, bo ta moja oryginalna jest tylko skręcona z samego przodu, a z tyłu się rozchodzi, więc jak ścisnę ściskami jakiś płaskownik, kontonik jakiś metalowy albo jakąś fajną dechę znajdę gdzieś, <clears throat> żeby była równa, będę miał przykładnicę <laughs> tak jak się należy. <clears throat> A nie, kurde, 2 mm w lewo, w prawo. 30 zł w mrówce, panowie, wyprzedaż tak samo. Te ściski, takie szybkie ściski, jak oni to nazywają, z tym tutaj bloczkiem. Bardzo fajna rzecz. Jakby trzeba było korpus ścisnąć, to one mają 45, więc w zupełności jeszcze mi 2 cm zostaje. Zamontowałem dzisiaj do frezarki, zamontowałem już ten pierścień kopiujący, proszę bardzo. Widać tutaj go dokładnie teraz. O. I to cholerstwo ma nam prowadzić freza tutaj między tymi zębami. Rozstaw tego jest 11,1 mm i to tak samo ma 11,1 mm. Musiałem dorobić nową tą blaszkę u sąsiada, bo się okazało, że wszystko markowe z jednej firmy brytyjskiej, a po prostu jednak nie dało się tego do kupy złożyć, więc musiałem dwie dychy wydać, żeby to dorobić. I takie dzisiaj zakupy. Mi się wydaje, że coś z tego będzie. Koszt wzrósł następne 200 zł. No ale mam kupę wkrętów, mam chyba 3 kilo wkrętów czy więcej, także coś z tego już zrobimy, tak? To tyle, hej.